Witam wszystkich poszukiwaczy, odkrywców i szperaczy w nowym cyklu czytań. Tym razem związanych z nowym rokiem numerologicznym, albowiem osiemnastego września, tuż po zachodzie słońca, właśnie rozpoczyna nam się nowy rok numerologiczny pod cyfrą pięć. Związane jest to z rozpoczęciem obchodów nowego roku Rosh Hashana. A dla nas, inaczej rzecz ujmując w cyklu numerologicznym, jest to rozpoczęcie nowego cyklu uniwersalnego, zwanego też społecznym. No dobra, tyle mądrych słów, a co to tak, że tak powiem, prościej? Ano, ten cykl społeczny odzwierciedla to, co po prostu daje nam wszechświat. I w zależności od tego, jak przerobiliśmy daną wibrację, albo życie będzie dla nas łatwiejsze w tym roku, albo będzie wręcz będzie nas popychać do wewnętrznej pracy. Bez względu na to, w jakim, na jakim etapie życia teraz jesteście, życzę Wam samych sukcesów, zdrowia, szczęścia i wszelkiego powodzenia. Nie prześpicie Waszego szczęścia w nadchodzącym roku. Hej, szósteczko, a cóż wszechświat chce Ci podarować w tym nowym roku numerologicznym? Okej. Niech i tak będzie. Może dostaniesz takiego małego kuksańca od wszechświata jako podarunek w momencie, kiedy nie do końca wiesz, co robić. Może to być mały pomysł, mały, sprytny pomysł, jak zapewnić swojej rodzinie byt. W jaki sposób może złapać jakąś okazję na zarobienie pieniędzy. Może się czegoś nauczyć albo gdzieś dorobić. Będzie to coś takiego, co albo usłyszysz od kogoś, albo ktoś ci coś powie, nie mów nikomu, to wielka tajemnica, albo po prostu sam gdzieś wymyszkujesz, szukając dla siebie niszy w momencie, kiedy tej niszy tak bardzo potrzebujesz, bo nie jesteś do końca zadowolony ani z sytuacji, ani z możliwości, które wokół ciebie już były wykreowane. Jednym słowem, nadstaw porządnie uszu i słuchaj tego, co ludzie mówią naokoło, a może jedno zdanie, jeden wyraz okaże się tym, który będzie sprytnym rozwiązaniem dla ciebie i dla twojej rodziny. Główna lekcja to możliwość wykazania się twoją pracą. Po prostu pracą, która będzie na wysokim poziomie. To będzie właśnie nowy pomysł, nowa akcja, która ma być bardzo rozwojowa. To ma być coś, co przyniesie dużo fajnych y, sukcesów i będzie dla ciebie takim czymś, co można by powiedzieć dalekosiężne, ma skutki i jest rozwojowa. Ale musisz się wykazać pracą, która jest na najwyższym poziomie. Musisz się skupić i znaleźć takie osoby do współpracy, z takimi ludźmi się dogadać, których potencjały razem pozwolą Wam stworzyć coś bardzo fajnego, co będzie dość niespotykane i takie nowatorskie, co Ci pomoże. Pomoże Ci po prostu mało, że rodzina, To jeszcze twoi znajomi, twoi przyjaciele, przyjaciele przyjaciół, takie powiązania, które masz z ludźmi serdecznymi tobie. To są um, takie zależności, że jeżeli ja tobie coś, to mi to ty mi coś innego i pamiętasz kiedyś dawno, to razem my coś tam, w związku z tym jest jakby łatwiej. Ja znam kogoś, ty znasz kogoś i tak wkroczysz właśnie w ten swój nowy pomysł, nowe dzieło z ludźmi, którzy znajdą się wokół ciebie przez to, że ktoś kogoś ci po prostu poleci. <clears throat> A co może ci umknąć, jeżeli się nie skupisz? Jeżeli twój cel jest jasno wytyczony i wiesz tak naprawdę, w którym kierunku chcesz iść i co chcesz robić, to nie podchodź do tego zbyt zabawowo, żeby później na koniec, kiedy tak naprawdę wszystko się spiętrzy, chcieć zrobić to natychmiast, już i zaraz. Masz wytyczony kierunek, wiesz, co chcesz robić, wiesz, gdzie się chcesz, gdzie chcesz się znaleźć, wiesz, jaki masz pomysł i z czym wychodzisz, to idź. Trzymaj się swojego planu, krocz tam powoli albo szybko, ale nie rozmymłaj się gdzieś po drodze, świętując sukces w momencie, kiedy jeszcze do końca sukces nie jest osiągnięty. Jednym słowem, nie ciesz się zawczasu, nie baluj, nie oblewaj, tylko po prostu rób wszystko systematycznie, zgodnie z planem, żeby później wszystko się nie nawarstwiło i nie, nie spowodowało, że czegoś nie dopniesz i ten termin ostateczny, który sobie wyznaczyłeś, żeby nie był możliwy do osiągnięcia. A wynik albo rada.
Wynik jest taki, że w momencie, kiedy teraz jesteś taki albo taka rozdyndola, że tak to powiem, nie mający pomysłu na siebie, na to, kim chce się być, co chce się w życiu osiągnąć, jak chce się w życiu zachowywać, czy mieć, czy robić, czy być mężem, czy tylko kochankiem, to wszystko to jest do przejścia. Jeżeli wyznaczysz sobie cel, jeżeli poukładasz się w środku, jeżeli sam sobą zarządzisz, co chcesz tak naprawdę w życiu robić, to jest to do zrobienia. Trzeba tylko zakasać rękawy i właśnie do tego celu dążyć. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo, ale jeżeli wiesz, co chcesz, to nawet trudności, nawet problemy, nawet wiele etapów, które trzeba przejść, to będą tylko etapy, to będą tylko podpunkty, bo wiesz, że gdzieś tam jest cel, do którego idziesz. Ty się nie rozmywasz po drodze, nie rozdrabniasz. Ty nie jesteś człowiekiem, który jest jak te rozwalone puzzle. Nie wiadomo tak naprawdę, jaki mają na wierzchu obrazek. Jeżeli wiesz, jaki ten obrazek ma być, jak mają cię widzieć i jak ty masz się czuć, to ty to pozbierasz, poskładasz puzzle po puzzlu i nie będziesz właśnie się cieszył na początku drogi, że wiesz, jak ten obrazek ma wyglądać, a potem właśnie, bo jest ostatnia chwila, wszystkie puzzle chcesz złożyć. Nie. Ty kawałek po kawałku będziesz siebie układał, bo już odzyskasz pewność siebie, już odzyskasz swoje wgląd w swoje możliwości, uwierzysz w siebie, uwierzysz w to, że możesz i tego się trzymaj. Nie wątp w siebie, bo jeżeli ty będziesz w siebie wątpił, to któż cię wtedy poprze?